Witajcie! Słowo się rzekło, kobyłka u płotu. Przepraszam, wymyśliłem nowe stwierdzenie. Słowo się rzekło, kopułka w garści i ruszamy. Prawie ruszyliśmy, zrobiliśmy rundkę, wczoraj jeździliśmy, było wszystko super. Dzisiaj pompa sobie trochę nawąchała się benzyny, przesiąkła benzyną i co się okazało? Że niestety okazało się, że membrana w pompie paliwa była nieodporna na benzynę i zaczęło się wszystko lać po silniku. Byliśmy na tę sytuację bardzo przygotowani, wtedy znalazłem kopułkę, drugą pompę i Mikołaj zaraz podjechał.
Dzień dobry.
I pompa już jest, ona jest prawie nowa, ale używana. Mamy nową na wszelki wypadek, która będzie czekała. Jest dobrze. Mikołaj, damy radę?
Oczywiście, możemy jechać.
To co, odpalać?
Tak.
On tak trochę teraz dziwnie kręci, tak jakby akumulator, może to jest kwestia tych klem. Światła wyłącz.
O, to chyba akumulator.
Mam drugi na zapas. Ja myślę, że to jest kwestia zamontowania klemy, wiesz?
Dobrze będzie.
Druga część naszego wenezuelskiego serialu. Drugi odcinek. Ruszamy maluchem. O tych maluchach też będzie tyle rzeczy. Ja nie wiem, czy nam wystarczy na 100 odcinków materiału z tego, jak my tam jedziemy i co nam się będzie po drodze psuło. A może się nic nie popsuje. Mikołaj, ile się popsuje rzeczy?
Całe zero.
Dobra, jedziemy. Zobaczymy, jak odpala. Nie wiem, o co chodzi z tym akumulatorem. On całą noc się ładował. Dobra. Widać coś?
Tak, ja już mogę ciąć, tylko nie...
Poczekajcie, ja ten, może po kołki pójdziemy do sąsiada.
Dobrze jest.
Nie pytajcie, co się stało, to po prostu taka przerwa techniczna.
Dobra.
Już?
Można?
O, i teraz tutaj to wyciągniemy i przez tą dziurkę puścimy. Pompa działa, ale niestety powrót był nie do końca szczelny i trochę paliwa uciekało, więc to, co widzieliście przed chwileczką, to było skrócenie powrotu, zatkanie go, aby to paliwo już nie wracało, bo tam była nieszczelność. I jest dobrze, jedziemy dalej. Mam nadzieję, że jeszcze chwilę będziemy mogli się cieszyć. Łódź już nie jest tak daleko.
Przepraszam.
I tak sobie jedziemy, zgodnie z dozwolonymi prędkościami, 50 na zabudowanym, 90 poza, no 80 tam kilka, ale na razie wszystko działa. Odpukać w niemalowane drewno, nie wiem, gdzieś tu znajdę. Artura Maluch bardzo dobrze napięty pasek ma, bardzo dobrze chodzą biegi. O tym,
Świetnie to zrobiłeś, Robert.
no, Mikołajowi na razie nic nie mówiłem, czekamy, aż zobaczy to na filmie. To co, lecimy dalej, bo chłopaki przez nasze awarie po drodze czekają kawałeczek dalej. Za chwilę dołączymy do nich, jedziemy razem.
Robert, ciekawostka jeszcze. Robert, a kto tam mieszkał z tyłu?
Z tyłu, ale to nie tu, tam dalej, to Chopin się urodził. Tam mieszkał dalej Fryderyk Chopin, bo my sobie postanowiliśmy zrobić taką wycieczkę krajoznawczą. Za chwileczkę jedziemy do Arkadii i bynajmniej nie chodzi o to centrum handlowe. Będzie fajnie, romantycznie, dajemy radę. No to hej. Mam fajną obstawę czerwonych maluchów. Czerwone są szybsze, a zielone zwalniają lepiej. No to jest prawie połowa, Sochaczew. Zobaczymy co dalej. Na razie trzeba zrobić przerwę, uzupełnić płyny. Maluchów jest dużo, ale jeden ma największe atrakcje. Tutaj zatrzymaliśmy się, bo tak trochę śmierdziało, ale wszystko jest jakby pod kontrolą, bo hamulce trochę się grzeją, jest ciepło, ale niestety, znaczy stety, nie blokują się bardzo, więc zakładam, że nie jest tak źle, że dojedziemy, w razie czego będziemy rozbierali. Bosman ma 7,7, ty masz 7,8, ja mam 7,9, Artur ma 80. Szukałem logiki.
Tego trzeba wywalić przez stąd.
Ten w ogóle tutaj nie pasuje, on się wszędzie wciska.
Tego nadwornego naszego mechanika.
Bosman wygrywa za najstarszego, ja za najładniejszego.
No zdecydowanie za najładniejszego.
Tato, chyba musisz pomóc, musisz naprawić samochód.
Ja?
No, bo sprężynka wypadła Bosmanowi.
Linka? Linka sprzęgła?
Nie, sprężynka.
Sprężynka. Bo wiesz, taką linkę sprzęgła to mają w kwiaciarni.
Ale sprężynka.
Na Malczewskiego.
Pan od kwiaciarni sobie poszedł.
Mój tata też jest mechanikiem. Wujek.
Wiem, no przecież do was przyjeżdżałem.
Naprawiać samochody, co tata nie potrafi.
Lutowałem, tak?
Co nie kojarzy?
Pamiętasz?
Tata to tylko z komputerem umie naprawiać samochody.
Super.
Ty, komputer!
Komputer.
Te, komputer.
Ciekawe, czy dałby sobie radę z tym maluchem.
Nie, dlatego ja się nie zajmuję, nie dotykam. Mam też to naszego nadwornego mechanika, Mikołaja.
Bo...
I
A nie próbowałeś sobie w maluchu złącza OBD założyć?
myślałem o tym. Dwa kabelki. Może tam jest więcej potrzeba. Chociaż jak pojechałem ostatni raz z synem na kemping, to mi się zapłonik przestawił podczas jazdy. No i musiałem sam oczywiście tam metodą prób i błędów. Dojechałem, wróciłem.
Dokąd?
Kawałek za Serock, Żabiraj.
O, jak daleko.
O. Ale uwierz mi, że zabrakło mi dosłownie 150-200 metrów, żeby dojechać do kempingu.
Wyprawa.
200 metrów i było. Także pan dobrze, że tam był na kempingu, użyczył linkę i swojego Land Cruisera i mnie podciągnął. 200 metrów.
Nie mogłeś dopchać już o własnych siłach?
Ech, gorąco było. I tak się spociłem na tym, że nie chciało odpalić.
<laughs> Rozładowałeś akumulator?
Nie, na szczęście nie. Ale miałem, wiesz, pilota mojego, a mój pilot, tata, daleko jeszcze, tata, daleko jeszcze. Także mój pilot był bardzo zniecierpliwiony. Ale pomagał mi, bo siedział, ja mówię, dobra, ciągnij delikatnie za lineczkę, tata będzie patrzył, co tam się dzieje. No i Jasiek siedział i
I co?
także, no, zapłon się przestawił. No, ale dlaczego się sam przestawił? Nie wiem, Mikołaj też powiedział, who knows?
No dobra. A czemu tak późno dzisiaj dojechałeś?
Zaspałem. Telefon mi patrzy, jakby go kocham.
<laughs>
Obudził mnie Jasiek o 8, włączyli telewizor. Dzień dobry TVN i patrzę o 8. No ja mówię, mam jeszcze chwilę. I potem się obudziłem o 9. I patrzę na telefon, czemu mi nie zadzwonił i się rozładował, nie?
Już nie było chwili.
Także
A my dzisiaj też mieliśmy wjechać o godzinie 9. Zrobiliśmy rundkę i co się dzieje?
pompa paliwa.
Skąd wiesz?
W końcu jestem papież, nie?
<laughs> No tak.
<laughs>
No właśnie, ale wiesz. I zwaliliśmy to odrobinę na to, że pompa paliwa była wykonana z materiału nieodpornego na benzynę.
Z gównolitu.
Nie możesz tak mówić, bo to wszystko jest, będą widzowie nasi oglądali.
A, nie mogę, tak?
Nie możesz, musisz nazwać to inaczej.
Z plastiku podobnego materiału.
Dokładnie. Dobra, jedziemy! Ciągle gorące.
Podniesione?
No podniesiony.
A łajcia, ciężko!
Ciężko.
Delikatny jesteś. Kręć pan. Ciężkie te śruby.
Uwaga!
Nie, to nie da rady.
Ciężko będzie. O! No nic, trzeba poczekać, aż ostygnie, bo jak to już złapało, to
To on już tu stoi, tak ile?
możemy jeszcze spróbować poluzować odpowietrznik.
15 lat.
I co ci to da?
Puścić ciśnienie.
Może być tak, że się przewód w środku.
Przygotował.
Ale ktoś musi wsiąść do środka, poczekaj.
Ale patrzę, czy działa.
I wcisnąć hamulec.
To Bosman jest najlżejszy.
Wciśnij hamulec.
Mocno?
Znaczy trzymaj go i on wpadnie sobie.
A, dobra. Wpadł.
Dobra, trzymaj.
Trzymam.
Co?
Przewód elastyczny do wymiany.
Takiego nie mam.
Ale teraz?
No teraz nie wymienimy, no skąd?
A czyli możemy, słuchaj, ewentualnie spróbować w Łodzi wymienić. Może jeszcze będzie sklep otwarty.
Albo jedną rzecz, albo go odkręcić i zaklepać przewód. Nie będzie miał po prostu hamowania na jedno koło.
Ale on ma mieć hamowanie na wszystkie cztery koła.
To teraz albo dojedziesz, albo nie dojedziesz.
To może nie będę...
Chyba że odpowietrznikiem spuścimy znowu ciśnienie, a ty po prostu nie będziesz używał hamulca.
I będziesz... O, jeżeli się tak da, no.
Będziesz hamował ręcznym.
Masz ręczny.
No. Spuść trochę ciśnienia.
Puść.
No puszczę.
Dobra, może to tego.
Elastyczny przewód hamulcowy jest tylko trochę elastyczny i tylko w jedną stronę, zatem naprawiamy. Nie hamować, obserwować, jechać. To był jednak duży sukces dojechać. Uwielbiam klimaty łódzkie i manufakturę. Nie pierwszy raz jesteśmy tu na imprezie. Teraz biegniemy szybko, żeby tak chociaż trochę Wam pokazać, jakie tu fajne samochody przyjechały. Za chwilę zobaczymy pewnie jeden z fajniejszych. A co my tu mamy?
Dojechaliśmy i to jest największy sukces. Dojechaliśmy, tutaj bardzo dużo osób się okazuje, że ogląda nasz kanał. Niektórzy nawet bardzo mocno. Tutaj przyjechałeś czym?
Maluchem.
No, wiadomo, wszyscy maluchem. Pamiętasz, jak ratowaliśmy malucha?
Tak, był wyciągany z krzaków.
Zdziwiłeś się, jak go tutaj zobaczyłeś?
No, bardzo.
A my przyjechaliśmy nim na kołach i to było najgłupsze, co można było zrobić. Piękny bosmal. O, a takiego mam, tylko że nie na cytrynkach. Mój ulubiony kolor. Po prostu człowiek wariuje, jak widzi tyle maluchów dookoła. O, proszę. Tutaj piękna maluchowa samoróba. Cabrio. Człowiek wariuje całe życie. Chodźcie, wam pokażę, bo widziałem tutaj jest jeden w takim kolorze, jak przyjechaliśmy. Popularny gadżet, które mają maluchy, czyli otwierany dach. Ale ja idę do mojego ulubionego faworyta. To jest mój faworyt, dlatego że mam taki sam kolor. Cieszę się, że się udało. Miał przygodę, widzę.
Co tak hałasuje?
Co tak hałasuje? Oczywiście maluchy mocno zgrzebane. Tego nie do końca rozumiem na takich imprezach, bo na imprezę się nie przychodzi po to, żeby hałasować i smrodzić. Jestem chyba już za stary. Oczywiście najwięcej z moich obserwacji jest to elegantów i elegantów przerobionych na wszelkie możliwe sposoby, ale to nie szkodzi. Każdy maluch jest fajny. Jest fajny, bo różowy. Ciągle coś się dzieje. Dobra, wiecie co? Wariujemy, szalejemy, wszystko się udało. Piękny FL. O, i to jest jeden z moich faworytów, jeden z fajniejszych. Maluch stylizowany na naukę jazdy. 78 rok. Bardzo wiele osób może mówić, że przy takim robiło prawo jazdy. Kiedyś się mówiło o Warszawie, teraz coraz więcej ludzi mówi o maluchu.
Foteczka?
No tak, bo ja sobie muszę zrobić. Nikt mi nie uwierzy, że nim przyjechałem. Kilka osób pytało się, gdzie schowaliśmy Lublina, bo nikt w to nie wierzy, że nim przyjechaliśmy. Diabelski młyn, a na dole dwa samochodziki, które służą do jeżdżenia, jak w wesołym miasteczku. Idziemy do chłopaków. Wszystkie dojechały, Artura też i to jest nasz największy sukces. Z lekkim spóźnieniem, ale przyjechaliśmy i to się liczy. Więc generalnie kto późno przychodzi, ten sam sobie szkodzi, ale nie w Łodzi, bo tutaj to nikomu nie szkodzi.
Ale nie w Łodzi.
A jak tam twój maluszek? Dobrze się sprawił?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, idealnie. Tylko wczoraj wymieniliśmy <laughs> z kolegą sprężynę zawieszenia silnika i okazało się, że jest taka sztywna, że po prostu cały samochód wibruje. No i dzisiaj będzie poprawka wieczorem.
Mogły...
A pokaż, jak masz pasek napięty.
Bardzo ładnie.
Bo my wczoraj, wiesz, obejrzysz film, to zrozumiesz.
Obejrzę, na pewno.
Dobrze.
Zawsze oglądam.
No i tej wersji będziemy się trzymali.
I polecam widzom.
No dobra. Proszę, to dla was plakat, bo macie fajnego malucha. Wiecie, co chcę zrobić? Mamy trochę naszych plakatów i postanowiliśmy kilku osobom wręczyć, które mają fajne maluchy. Taki mały gest z naszej strony. Zobaczymy. Chodź do nauki jazdy muszę. Ma pan bardzo fajnego maluszka. Plakat od nas. Plakat, proszę, bo się fajnego maluszka należy się. A, różne rzeczy. Macie... Poczekajcie. Za odwagę jazdy w różowym maluchu. Proszę bardzo. Proszę. Graty dają radę, zobaczcie. Trzymajcie. Trzymajcie plakat.
W końcu na żywo pana widzę.
No widzicie. Proszę bardzo.
Dzięki.
Chodź tam, pójdziemy do tego maluszka. Będzie relacja, jak jechaliśmy dokładnie takim samym kolorem.
Pięknie, super. Jak coś, to my też jako Stowarzyszenie Good Vibes i organizator ogólnopolski.
Super, dzięki, fajna impreza. Macie bardzo fajnego maluszka. Pokolenie rośnie, plakat będzie fajnie wyglądał.
Macie ładnego.
To właśnie plakaty.
A można?
Proszę.
A dziękuję.
A którym maluchem? A, to się należy. Mamy jeszcze dwa, idziemy komu dać.
To ty zadecyduj.
Wiesz, który mi się podoba? Podoba mi się ten żółty, tylko nie wiem, może dajmy to... Rozdaję plakaciki fajnym maluchom, a twój jest fajny, bo jest bardzo oryginalny.
Dzięki.
Do zobaczenia. No i rozdaliśmy. Żółty!
Mua! Udało się i to była największa akcja, która nam się udała. Myślę, że czeka nas jeszcze wiele fajnych przygód, wiele uzdrawiania samochodów, tak żeby można pojechać, czy to na zlot, czy może na pierogi, czy jakiekolwiek inne pomysły. A może wy chcecie nas zaprosić na jakąś fajną imprezę, niekoniecznie małego rodzinnego grilla, ale jakbyście mieli coś na kilka ładnych klasyków, to piszcie, może napiszecie do nas i może się skusimy i przyjedziemy. A dzisiaj to już naprawdę koniec. Maluchów było dużo i chyba wystarczy w tym tygodniu już tych wszystkich maluchów. Jedziemy z powrotem. Dojechaliśmy. Uważam, że to jest duży sukces. Natomiast taka dosyć istotna kwestia. W drodze powrotnej nie działo się zbyt wiele, jeżeli chodzi o mechanikę. To, co ogarnęliśmy, to ogarnęliśmy. I to są takie rzeczy, które należy zrobić po każdym remoncie, nawet takim szybkim. Przejechać, zrobić kilka rundek wokół komina, bo te pierwsze awarie zdarzyły nam się na pierwszych 30 kilometrach. Na pewno trzeba będzie poprawić przewody elastyczne, hamulcowe. No i z biegami to było tak, że na początku jedynka czasami nie wchodziła, potem zawsze nie wchodziła, potem była dwójka i trójka tak czasem wchodziła, czasem nie, i czwórka normalnie. Potem jedynka zniknęła, trójka zniknęła, wsteczny zniknął, a na sam koniec, już na kilkaset, można powiedzieć, metrów, już nawet nie szukałem czwórki, bo szkoda mi było. Zastanawiam się, czy to nie jest kwestia lizaka. Poczekajcie. Ale znajdę sobie jakiś film instruktażowy na YouTubie, to pewnie będę wiedział, jak to wymienić, bo podejrzewam, że to właśnie jest przyczyna tego, żeby naprawić i żeby znowu były wszystkie biegi. Chyba uwierzyliście wreszcie, że graty dają radę, a jeżeli ktoś ma ogromną pasję i ogromną chęć przeżycia przygody, to nie trzeba mieć nie wiadomo jak drogiego, jak wyjątkowego malucha. Wystarczy taki znaleziony w krzakach, który stał tam 16 lat. Na dzisiaj po raz kolejny mówię cześć, do widzenia. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście z nami. Do zobaczenia.